Witaj na kolejnej wyprawie. Dziś zabierzemy Cię do niegdyś najbardziej zachowanego miejsca w Polsce. Wystarczyły zaledwie 4 lata, by ośrodek wypoczynkowy został zdewastowany przez wandali. Liczne podpalenia, potłuczone szyby, rozwalone wyposażenie to tylko namiastka, jaka spotkała ten obiekt. Okrąglaki są usytuowane obok jeziora, które nadaje ośrodkowi swojego uroku. Zapewne każdy z nas chciałby się znaleźć tutaj za czasów świetności. Niestety żaden ze 120 pokoi nie zostanie już obsłużony, a szkoda.
Siema filmowe świry, z tej strony Urbexus Official. Jesteśmy dziś na słynnych okrąglakach, jak widzicie. Obiekty są trzy. Szkoda czasu, ruszamy, let's go. Tutaj mamy napis kawiarnia. Patrzcie, co tu się w ogóle dzieje. Niezłe akcje tutaj chodzą. My wejdziemy do środka. Obiekty są ogólnie trzy. Bardzo zdewastowane, wystarczyło parę lat, odkąd Sietra tu był. Polecam w ogóle do niego zajrzeć, jak to wcześniej wyglądało. Terra Natura robi swoje. Jak tu wejść? Przez balkon. Szkła potłuczone. Normalnie. Powiem szczerze, że żałuję, że wcześniej nie byłem, jak to jeszcze było tak ładnie. Ale patrzcie, coś tu się dzieje w ogóle. Tutaj prawdopodobnie była kawiarnia, jak pisało. A tutaj mamy górę. Wszystkie szyby porozbijane. Widać, kulkami strzelali, jakimiś pistoletami. Co tu się nie odbywa, to można sobie pomyśleć.
Normalnie, ale mi się to podoba, wam powiem. Bardzo. Ten obiekt. Ale szkoda, że poniszczony. Jeszcze tutaj zauważyłem jakieś bezpieczniki ruskie. Wszystko zdemolują. Dla mnie chodzi się to po szkle. Nie inaczej. Patrzcie jeszcze. To jest taki dywan? Taki jakby koc. Jeszcze się zachował. Wszystkie meble, wszystko porozwalane. Ale obiekt naprawdę fajny. On kiedyś miał 120 pokoi ogólnie. Wejdziemy na górę zaraz. Patrzcie, jak tutaj fajnie. Takie pewnie biura obsługi były tutaj. A potem się wchodziło do swojego pokoju i leciało z tym koksem, czy nie? Teraz wejdziemy na górę. Zobaczymy, jak to od góry idzie. Za czasów świetności to bardzo ładnie było. Ale widzę, że ten jest taki niższy okrąglak, a tam macie wyższy, do którego zaraz pójdziemy. Jestem ciekawy, czy tu wejdzie się na dach. Jestem na pierwszym piętrze. Patrzcie. Widok nieziemski. Jak czas robi swoje. I w takim pokoju, patrzcie, nawet wielkie te pokoje były. Łóżko stało, jakiś telewizorek, wyjście na balkonik z ładnymi widokami. A tu jesteśmy chyba cztery są, bo to jest okrąglak, taki mniejszy. I tam są trzy, jak widzę. Macie jeszcze stół do ping-ponga, można sobie pograć. Cyka, cyka, ale nie działa.
Ale w ogóle też jest napis. Rozdzielnia. Możliwe, że to był taki budynek, można powiedzieć, taki kawiarnia, coś tamtego. A ogólnie te trzy były okrąglaki. Hotel był z tego. Oglądając film Sietry, że nie wiem, czy to w tym okrąglaku, ale tak coś takiego wchodził. I tutaj sobie jakaś taka kanapeczka stała. Coś tam sobie jeszcze stało, stolik. Dokładnie nie wiem co, ale coś tutaj tak fajnie stało. Już tego nie ma. Tutaj mamy potężny wywiew u góry. Nieźle. Zobaczymy, co pani kucharki ugotowały na obiadzik. Tak, myślę, że kotlecik dzisiaj będzie. Tutaj była chyba stołówka. Możliwe, że tu stołówka, bo jest większe pomieszczenie, chociaż tu też mogła być kuchnia. Albo tu z tamtej strony. Tu jest jakby okienko do podawania. Raczej tu była cała kuchnia, tu ludzie siedzieli tylko tam. No i zaplecze gospodarcze są. Tam też. Ale labirynty są. Tutaj to się ciągnie. Ładnie. Tutaj sobie musiało coś stać. Umywalki albo coś takiego. Tutaj mamy stoliki. A tutaj magazyny żywności zapewne. Tutaj lodówa taka obita pianką. Zamrażara. A teraz to wygląda, że zamrażarka. Bauknecht. No nieźle. Druga lodówa. A tu mamy na lody. Cieplutkie dni. Sobie jemy lody. Lody, lody na patyku. Fajna szafka. A to była, patrzcie, PRL, ale zobaczcie. Macie fajną szafkę. Zabudowana jest lodówka. Jeszcze nawet z narzędziem takim, co właśnie dawało zimno. Super sprawa. Widzicie? Nawet za PRL-u dali radę zrobić lodówkę zabudowaną.
Patrzcie na te drzwi. Coś fajnego i tu szyba były obite. Fajnie to wygląda. Zapraszamy do większego okrąglaka. Ale zawiasy jeszcze fajnie chodzą, się odbijają. Nie może zabraknąć kibelka. O, tutaj to dopiero się dzieje. Wszystko rozwalone. No, to wiem. Nieładnie. Ogólnie ulotki jakieś. Patrzcie na ten widok. Fajnie. Coś pięknego. Mam zamiar wejść tam na szczyt. Nie odpuszczę. Tutaj mamy jakieś, nie wiem, co to dziwne, tak jakby radio. Tu coś wycięte, odpowiedni to jest jakaś maszyneria, musiała być jakaś już większa. Coś na wzór radia, ale co to dokładnie, to nie wiem. Tutaj też macie takie wyjście fajne. Tutaj się mieściły jakieś bezpieczniki. Wejście do recepcji chyba, coś takiego. Bo tutaj są nawet pokoje. Tu są pokoje i wszystko jest ponumerowane. Ogólnie widzę nawet więcej. 310, a niby 120 pokoi było. Nie wiem, co to tak numer, że jest 310, ale ogólnie największy numer tu właśnie jest 310, ale pokoi wiem, że było chyba 120, coś takiego. Może plus jeszcze jakieś właśnie dla pracowników albo coś takiego. Normalnie coś pięknego. I tutaj się odbywała szatnia. Szatnia. Tu może dla gości też takich przyjezdnych, co nie mieszkali w hotelu, też mogło być. Że tylko się przyjechali, popatrzeć się, chwilę pochodzić i coś zjeść. Orkowego, ale co to nie wiem. Ciężko wymyśleć, co to mogło być. I tutaj sobie pani stała i przyjmowała gości. Mamy drugie najlepsze drzwi w mieście. A patrzcie, jak odbija fajnie i to dobre sprężyny jeszcze są.
To jest jedno z fajniejszych miejsc, czyli przejście z jednego budynku do drugiego. Normalnie super. I tu nawet rozwidlenia są. Więc gdzie wybieracie? W prawo czy w lewo? Ja bym poszedł w prawo, z tego względu, że potem w lewo będą drugi okrąglak i trzeci okrąglak. Lecimy po kolei. Ale tu chyba już było właśnie tak jak mówiłem. Tam była jakaś recepcja, restauracja i tak dalej, a tu już właśnie tu już goście sobie mieszkali. Zapewne ten śmietnik, co tu widzicie, to wszystko lądowało z góry. No ale zobaczcie sobie. O kurde. Zobaczcie sobie, jakie to wielkie. Normalnie powiem ekstra. Tapety chociaż są, jak widzę. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Z parterem cztery jakby piętra. Trzy piętra i parter. Powiem szczerze, że nie będę owijał bawełna. Idę od góry najpierw. To co najlepsze na górze tym razem. Nie ma piwnic, ale jest góra. Powiem, że stan okrąglaków jest w opłakanym stanie, a szkoda. Ogólnie odsyłam was teraz do kanału Sietry, żebyście porównali sobie, jak to kiedyś wyglądało, a jak teraz to wygląda. Link znajdziecie w opisie filmu. No i tutaj właśnie były, jak teraz widzę, właśnie pokoje, ale coś się zawsze znajdzie w pokoju. Ten, ale to chyba było, mi się wydaje, że jakby telewizor może. Nawet nie wiem, ale tak mi się wydaje. Ruski telewizor. Jestem teraz na trzecim piętrze okrąglaku. Będę szukał wejścia na górę, jeszcze na dach. To nie wiem, czy w tym akurat znajdę, czy gdzie indziej. Tak jakbym był, ale tu jeszcze łóżko jest. Znalazłem wejście na górę. Będziemy wbijać.
Normalnie u góry to tak jakby z jakiegoś schronu się wbijał. Słuchajcie, muszę tak zrobić. Mam nadzieję, że dach wytrzyma. Chociaż solidna robota to. Do góry nie polecę. Patrzcie. Niezła zajawka. Jestem wzbroniony dla gości. Ohoho. Ale dach solidny. Pod nami są pokoje dla gości. Rynna jest. Tu takie fajne patio od góry. Super sprawa. Się tak przejść. Powiem szczerze, to mój pierwszy taki konkretny dach. Normalnie pamiętajcie, urbex to nie wandalizm. Nie dopuśćcie do tego, żeby dach taki jak obiekt jak ten stał się takim czymś. No bo myślcie sobie, jakby za 30 lat do przodu jeszcze był w stanie tak jak 10 lat temu. To by było coś pięknego przez tyle lat. I to jest Polska, nasza kochana.
To jeszcze nie koniec naszej przygody z ośrodkiem wypoczynkowym Okrąglaki. Już w następnym odcinku zwiedzimy dalszą część obiektu. Jeżeli Wam się podobało i doceniacie naszą pracę, to zapraszamy do subskrypcji kanału oraz dania dzwoneczka, by nie przegapić kolejnych wypraw. Pozdrawiamy, Urbexus Official.